Siemanko, z tej strony Fioletka, yy, Fioletka właśnie. Yy, wpadajcie na mój drugi kanał, Fioletka Games, a to jest Fioletka Games Plus. Będzie w opisie. Mój drugi. Mam dziewiętnaście subskrypcji, a ten kanał jest, kanał jest przeznaczony właśnie na yy, granie. Pokażę wam, co zrobiłam. Reklamy. Dużo jest reklam. Mam pieska. Tu mam parę rzeczy. Tak domek mój wygląda, tylko ja na kreatywie to robiłam. Mam dwa pieski, dwa pieski i jednego kotka. No tak. Zrobiłam takie małe jeziorko. Rzeczka. Taki domek. Pokażę wam, jak w środku. Wchodzi się tak. I tu jest woda, tu jest mój kotek. Tam są kwiatki, obrazy, piecyki, crafting w skrzynie, taki stolek z diamentów, kwiatek i tort. Chodźmy dalej. Tutaj dużo kwiatków. To jest jak coś... To nie jest prawdziwy Minecraft. Okej, tutaj mamy drzewo wielkie. Tu mamy taki kocyczek, ciasto, dużo kwiatków. Tu mam pole. O, widzę, że już mi tu urosło. Parę kwiatków. Chodź. Trochę dyń, arbuzy, liście. Ach, co tu robi krowa? Sorry, muszę zabić. Ale wariuję. Zabijaj. Chodź. Wyjdź, piesku. Kurde. Czekajcie. Jak teraz mam? Czekajcie, spełniać to. Dobra, reklama. Chciałam wam pokazać, ale mój pies się uwięził. No dobra, później go jakoś właśnie wyjmę. Teraz wam pokażę, jak właśnie prezentuje mi się to wszystko. No, właśnie jak widzicie, są tu kury.
Mam króliczki. Y, Cztery ich jest. Y, Taki daszek mają. Owcy. Fioletowe, różowe. Polubię fiolet. Y, Dobra, teraz spróbuję jakoś. Nie, ten piesek nie miał tego zrobić. Inny piesek. Dobra, później y, pójdę po więcej. O kurczę. One mi nie uciekną. No kurczę. Chodź. Dobra, one się tam mm, jakoś zrobią. Przeteleportuje mi się ten piesek. Mhm. O tak wygląda właśnie. O, widzicie, tak wygląda mój domek. To ja się z wami żegnam. Pa, pa!